Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie. Konferencja pomeczowa po spotkaniu Tauron G T K Gliwice kontra M K S Dąbrowa Górnicza. Rezultat końcowy siedemdziesiąt trzy do stu dziesięciu. Zwycięstwo drużyny M K S Dąbrowa Górnicza. Razem z nami trener drużyny gości, pan Boris Balibrea i zawodnik tej drużyny Loweli Kabli. Loweli, at first we start with you. Uh, please, uh, some few words about that game.
<clears throat> Uh, yeah, uh, we talked all week uh, about how important of a game it was for us, and so we just tried to make sure we were as prepared as possible to, to try to come right out and, you know, throw the first punch and kinda assert our dominance. And, uh, I thought we did a pretty good job, um, doing that in the first quarter. In the second quarter, we carried it on and kinda just lingered on throughout the entire game. So,
Wiedzieli, po co tutaj przyjeżdżają, chcieli zwyciężyć. Pierwsza kwarta, duża przewaga punktowa, później utrzymali, utrzymali już tą przewagę. Bardzo Ci dziękuję. Thank you so much, Loweli.
thank you.
Thank you, Noel.
<laughs>
And now the Mister Boris Bolibrea, please a few words about that game.
Yeah. No, I think uh, first of all, I want to uh, give credit to the whole organization, M K S Dąbrowa Górnicza, everybody who is working behind the scenes that <laughs> you know that you cannot see. Special mention also to all the coaches, coaching staff. Uh, I think the way they are being working during all the season, starting from Duco, Adam, Engstrom, they are uh, the main guys building the game plan, uh, cutting video, uh, doing the scouting, uh, preparing, you know, the, the players, myself, you know, to be on the side, you know, it's incredible. Then we have Matthias that physically you can see, you know, we it doesn't look it's the end of the season for us. We are ready, we are fresh, we are healthy, we are we are we are hundred percent. So I think I want to give full credit to him too. And then our physios, David, Dominic, also taking care of everybody, pushing everybody, doing extra recoveries.
Then we have Maciek, Sonia, you know, that they are helping us a lot with the organization, with the media, with, uh, making everybody feel good. So I want to give full credit to them. Without them, uh, the team will not be here now. We will not be winning. We will not, uh, achieve the playoffs. We will not perform that good. So, uh, yeah, sometimes it's Mark Garcia, uh, Taylor Persons, Nico Carvacho, everybody knows them, head coach Boris Balibrea. Some people knows me, but, uh, uh, many people doesn't know all of these, uh, people who works very, very hard, uh, uh, behind the scenes. And I want to give full credit to all of them because they are the main guys, uh, helping, uh, the players to performance as we did today, to start the game as we did today, and to achieve the, the playoffs, that it's been something amazing for us. So I want to give full credit to them.
Na wstępie gorące podziękowania dla całego staffu, dla ludzi, którzy są za kurtyną, którzy pracują na sukces drużyny M K S Dąbrowa Górnicza. Wielokrotnie ich nie widać, niemniej jednak tutaj podziękowania ze strony trenera w ich kierunku, docenienie ich wielkiego wkładu pracy. And now maybe at, about, about that game.
Sorry?
About that game,
Yeah, yeah, about the game, as I said, I think we started very well, very focused, making some important shots. Some of them, they were tough, but I think that, that shots, uh, it's uh, the perfect example about how uh, uh, focused we were and how, how big it was this game for us. So I think we, we did a great job. We dominate in everything, uh, in rebounding, in shooting, in uh, percentage, uh, assist. Uh, so I think, uh, I think uh, we did a perfect game, uh, that it helped us, you know, the first twenty minutes. And then in the last uh, twenty minutes, it was just about keeping this energy, keeping the focus, uh, the, the game plan, the scouting. And, uh, I think we felt very, very comfortable on the court, uh, and, and yeah, very satisfied about, about the game.
Jeśli chodzi o samą grę, to rzeczywiście byli skupieni na, na tym, aby zdobyć przewagę punktową. Ta przewaga utrzymana, dobra praca, jeśli chodzi o zbiórki, punktowanie praktycznie w pierwszej połowie, no rzeczywiście wręcz idealna gra, perfekcyjna, a później już utrzymanie tego wyniku. Congrats after that game. Thank you so much and good luck.
Thank you. Dzięki. Dzięki bardzo.
Panie i panowie, druga część konferencji po spotkaniu Tauron G T K Gliwice kontra M K S Dąbrowa Górnicza. Rezultat końcowy sto dziesięć do siedemdziesięciu trzech. Wygrywa zespół z Dąbrowy. Razem z nami trener drużyny Tauron G T K Gliwice, pan Paweł Turkiewicz oraz oczywiście Kobe McEwen, zawodnik Gliwiczan. Kobe, at first, please some few words about that game.
Yeah, um, Dąbrowa came out, you know, they, they came out with a purpose, and they, they, uh, you know, all credit to them. You know, they played really well. They made a lot of shots in the beginning of the game. You know, we, we were too passive, and, um, um, I guess it didn't seem like we were we were surprised by, um, by how well they were shooting the ball in the beginning, which we shouldn't have been surprised. But, um, you know, like I said, like all the credit to them, they played well, um, and, uh, yeah, it was the last game of the season. Um, so yeah.
Słowa uznania w stosunku do naszych przeciwników. Zagrali naprawdę dobre, dobre zawody. Ostatnie spotkanie tego sezonu, nieudane. Dziękuję bardzo, Kobe. Trenerze, poprosimy o kilka.
If you want to go to locker room, yeah?
Oh, right now?
Yeah, yeah, because this is one.
Oh, okay. Okay.
Kobe, thank you so much for all the season.
Thank you, thank you, thank you. Appreciate it.
Trenerze, poprosimy o kilka słów komentarza.
No cóż, y, pff, nie chciałbym, żeby tak to odebrać, że ten mecz był jakby kwintesencją sezonu, natomiast e, gratuluję oczywiście Dąbrowie, była duża determinacja, zaczęli bardzo dobrze, zaczęli od pięciu trójek. Nasi zawodnicy myśleli, że to będzie taki spacerek jak ostatni mecz w Łańcucie, że będzie sobie takie granie. Tutaj jednak zespół z Dąbrowy grał o coś i tak jak pokazują teraz wyniki, wszedł dzięki temu do play-offu, także na pewno była dla nich to duża determinacja i wykorzystali to. Moi zawodnicy, mówiłem mi, że derby, żeby zagrać dla kibiców, którzy bardzo licznie pojawili się na trybunach, z goście z Dąbrowy i nasi kibice, także szkoda, że tak to wyszło, przykro, że można jedynie przeprosić kibiców za postawę co po niektórych zawodników, bo tak jakby to chyba się sezon skończył. Gdzieś tam próbowałem wpłynąć, yy, motywując, natomiast ciężko jest, jak ktoś wie, że mecz jest może nie do końca, nie rozumie tych relacji, że te mecze derbowe są ważne. Tłumaczenie tego okazuje się, że do niektórych zawodników nie dotarło i bardzo słaba skuteczność, to związane chyba było też z brakiem takiej pełnej koncentracji. No szkoda, że tak się sezon skończył tym meczem, bo myślałem, że to będzie święto, że będziemy Dobrym przeciwnikiem dla M K S-u, który po prostu będzie się bił o to, żeby to zwycięstwo odnieść i, i gdzieś w pierwszej połowie oni widać, że ta była u nich duża mobilizacja, pięćdziesiąt procent skuteczność rzutów za trzy, każdy gdzieś tam włożył te swoje granie. U nas to było takie pasywne, nie było agresywności, na którą mówiłem, że my nie możemy pójść na wymianę, bo zespół z Dąbrowy jest bardzo groźny, zwłaszcza w takich układach wymiennych i przed tym przestrzegałem, natomiast chyba nie do końca już to wystarczyło na moich zawodników, którzy po prostu podeszli do tego tak, jak myśleli, że to będzie e, może nie tyle przyjemne, ale że to będzie łatwiejsze i, i, i natomiast cały sezon, no szkoda, bo to ten mecz akurat nie oddaje tego. Wydaje mi się, że wiele innych meczów mieliśmy bardzo blisko i kto wie, jakby to było inaczej. Dobrze, że mm, końcowy wynik nie miał, y, ostatni mecz nie miał aż takiego wpływu na naszą y, pozycję w tabeli. Mogliśmy jedynie przy porażce Arki Gdynia wyprzedzić Arkę i, i to był jakby jedyny czynnik. Ale myślę, że dla zawodników to nie miało znaczenia i, i stąd może taka sytuacja, że przeciwnik był, tak jak powtórzę jeszcze raz, bardziej nastawiony na zwycięstwo, wierzył w to zwycięstwo, natomiast wydaje mi się, że u nas tej wiary nie było i stąd taki wynik. No, czy ono odzwierciedla, no nie, nie ma to znaczenia, natomiast szkoda, że tak wyszło i jeszcze raz z mojej strony, nie wiem jak zawodnicy, ale przepraszam kibiców, że po prostu no, w tym ostatnim meczu nie, nie dźwignęliśmy tego, żeby w tych meczach derbowych zagrać lepiej i myślę, że w przyszłym sezonie będzie to zdecydowanie lepiej wyglądało i bardzo w to mocno wierzę. I podziękować chciałem wszystkim kibicom, którzy też jeździli z nami na wszystkie mecze e, przez cały sezon e, i, i byli z nami i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie damy im więcej radości i bardzo bym tego sobie i im również życzył. Dziękuję.
Trenerze, bardzo dziękujemy. Dziękujemy za ten sezon, dziękujemy za te emocje i, i to dzięki Wam kibice są razem z nami na, na trybunach i to się na pewno nie zmieni. Dziękujemy wielkie.
Dzięki bardzo.